Hejlisku! Książka, której fragment za moment usłyszysz, powstała w ramach konkursu Piórko. Nagroda Biedronki za książkę dla dzieci. Mały Saj i Wielka Przygoda Tekst Magdalena Wiśniewska, ilustracje Marcin Macięga. Część pierwsza. Chcę wam opowiedzieć o chłopcu takim jak wy. Ten chłopiec nazywał się Sai Bawen, ale domownicy nazywali go Sai. Mieszkał wiele lat temu w Indiach razem z rodzicami i siostrą jego dom stał na granicy wioski i dżungli, której gęstwinę tworzyły wspaniałe egzotyczne rośliny i gdzie żyły przeróżne zwierzęta. Dom był otoczony ogrodem, a dalej rozciągał się piękny, duży las drzew mangowych, nazywanych inaczej mangusodrzewami. I oczywiście wszędzie rosło mnóstwo kwiatów. Ach, prawie zapomniałam było jeszcze jedno drzewo trzeba o nim wspomnieć, bo to od niego zaczyna się cała opowieść. Tuż za oknem jednego z pokojów rosło drzewo granatu, jego gałązki sięgały aż do okna. Nieraz Sai i jego siostra Priya, śmiejąc się głośno i wychylając przez okno, próbowali zerwać dojrzałe owoce prosto z drzewa. Prii zwykle się to udawało. Była starsza od Saja i mogła dosięgnąć ręką nawet tych owoców, które znajdowały się trochę dalej. Saj nie smucił się tym, że siostra radzi sobie lepiej niż on. Priya zawsze dzieliła się z nim wszystkim, co miała, również owocami granatu. Pewnego razu Saj leżał na dywanie w tym pokoju i przeglądał książkę. Nagle usłyszał jakiś głos śpiewający piękną piosenkę. Szybko rozejrzał się dokoła. Czy zajął się książką tak bardzo, że nie zauważył, kiedy ktoś tu wszedł? Nie. Był w pokoju sam. Śpiew dochodził jakby z ogrodu. Saj podbiegł do okna, żeby zobaczyć, kto tam jest. Jego nagłe pojawienie się spłoszyło ptaka, który siedział na gałęzi granatu. Zerwał się do lotu i Saj zobaczył już tylko jego długi ogon z kolorowych piór. Chłopiec stanął na palcach i wychylił się poza ramę okienną. Nie było tam nikogo. Umilkł również śpiew. Mama Saja, Parwati, piękna, wesoła kobieta o oliwkowej skórze i czarnych, błyszczących włosach, stanęła w drzwiach, ubrana w różowe sali. Saj, synku, chodź na obiad. Już prawie gotowy. Dobrze, ama. Tak hinduskie dzieci nazywają swoje mamusie. Słyszałem, jak przed chwilą ktoś się śpiewał. Chyba w ogrodzie. Ale kiedy wyjrzałem przez okno, nikogo tam nie było. Powiedział Saj. To na pewno Priya. Wysłałam ją do ogródka po warzywa. Pewnie przechodziła koło okna. Odpowiedziała z uśmiechem mama. Jednak Saj nie dał się przekonać. To nie ona. Słyszałem głos młodego mężczyzny. Śpiewał bardzo ładnie. Mama wyglądała na zaskoczoną. Wiedziała, że w domu nie ma nikogo poza rodziną, a ich ziemia i dom otoczone były parkanem. To niemożliwe, synku, powiedziała. Ale mimo to podeszła do okna, wychyliła przez niego głowę i rozejrzała się na wszystkie strony. Nie ma nikogo, nie słyszę ani czystego, ani nawet fałszywego śpiewu. Chodźmy jeść. Sai poszedł z mamą do jadalni, gdzie nad pełnymi półmiskami czekali już jego tata Ram, Ganesz i siostra Priya. Ze swojej małej żółtej misetki Sai jadł obiad, dobrze doprawiony przyprawą kari. Był w połowie posiłku, kiedy jego uwagę przyciągnął obraz wiszący na ścianie. Zaczął się zastanawiać. Obraz przedstawiał piękny ogród. Rosły w nim starannie przycięte krzewy róż. Po środku namalowana była bogato zdobiona altana z dachem chroniącym przed słońcem. W jej wnętrzu, na ciemnoróżowym dywanie, siedział Maharaja. To bardzo ważna osoba, władca całego regionu. Na jego turbanie lśnił błękitny klejnot. Maharadże otaczał tłum ludzi. Służba, dworzanie, uczeni, którzy wypoczywali razem z władcą oraz grajkowie umilający popołudnie waltanie grą na tradycyjnych indyjskich instrumentach. Sitarze i innych. Saj był pewien, że powinien być tu ktoś jeszcze. Saj, zjedz do końca. Przecież to twoja ulubiona kasza z karli i warzywami. Zawsze obracasz łyżką jak wiosłem, a dzisiaj rozmyślasz niczym filozof. Chcesz zostać myślicielem? Zostań nim po obiedzie. Roześmiał się Ramganesz. Tak, apa, zjem. Hinduskie dzieci mówią apa na swoich tatusiów. Patrzę na nasz obraz, czegoś na nim brakuje. O, Saj może nie zostanie filozofem, tylko malarzem i domaluje na obrazie to, czego mu brak. Zaśmiała się Priya. Saj spuścił wzrok. Zrobiło mu się przykro, że siostra sobie z niego żartuje. Priya zauważyła, że brat posmutniał i lekko uszczypnęła go w policzek i w ramię, aż uśmiechnął się do niej, pokazując zęby, z których dwa przednie wypadły mu w zeszłym tygodniu. Wiesz przecież, że to tylko żarty, prawda? Powiedziała. Tak. Caj wiedział, że siostra bardzo go kocha i nigdy nie chce sprawić mu przykrości. Dokończył obiad i razem poszli się bawić. Konkurs Piórko, nagroda Biedronki za książkę dla dzieci, organizowany jest od 2015 roku przez sieć sklepów Biedronka. Skierowany jest do debiutujących pisarzy i ilustratorów. Ich zadaniem jest stworzenie książki dla dzieci w wieku 4 do 10 lat. Zwycięzcy konkursu otrzymują nagrodę pieniężną, a ich dzieło sprzedawane jest w dziesiątkach tysięcy egzemplarzy w sklepach sieci biedronka. Hej. Lisk. Czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Żebka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.